Dbałość o każdy szczegół, staranny dobór materiałów, perfekcyjne wykończenie i to coś, czego nie da się określić słowami. Aż trudno uwierzyć, że jest ona owocem pracy i zaangażowania tak wielu ludzi, tak wielkiego przedsięwzięcia. czterdzieści pięć tysięcy metrów kwadratowych powierzchni hal produkcyjnych i biur. Własna flota transportowa. Nowoczesna linia produkcyjna. Sieć salonów w kraju i w Europie. Ponad tysiąc pracowników. Meble Wajnert to nie tylko nowoczesna fabryka mebli mająca już ponad dwudziestoletnie doświadczenie w produkcji mebli na rynek krajowy i europejski. Rodzinnie zarządzana firma Meble Wajnert to unikalne połączenie pasji, kreatywności, dynamicznego rozwoju i indywidualnego podejścia do mebli i wnętrza, wyrażonego hasłem Mieszkaj z pomysłem. Proces powstawania mebli rozpoczyna się w dziale projektowania i technicznego przygotowania produkcji. Powstaje projekt w komputerze. Następnie wirtualny prototyp zostaje poddany dogłębnej analizie. Czas, aby pomysł i projekt rozpoczął prawdziwą produkcyjną symfonię.
I tak prześledziliśmy produkcję mebli tapicerowanych. A teraz zobaczmy, jak w firmie Meble Wajnert powstają meble skrzyniowe. Firma Meble Wajnert, mimo nowoczesnych technologii i rozmachu linii produkcyjnej, wciąż najbardziej ceni sobie aspekt ludzki. Na każdym etapie produkcji najważniejszy jest człowiek. To właśnie ręce człowieka sprawiają, że od początku do końca procesu tworzenia meble nabierają unikatowego charakteru. Nowoczesne technologie produkcji gwarantują trwałość, niezawodność i wysoką jakość końcowych wyrobów. Wyróżnia je bogata kolorystyka, nowoczesne wzornictwo, funkcjonalność, styl i elegancja. Ostatecznie jednak każdy produkt ma w sobie to, co najważniejsze. Ciepło i pracę tysiąca rąk, które dały z siebie wszystko, aby twój mebel miał niepowtarzalny charakter, zapisany w jednym słowie. Wajnert.